Na co zwracałyśmy przede wszystkim uwagę, żeby były pulchniutkie, lekkie pączki i żeby nie nasiąknęły tłuszczem. Kształt też, jakieś różne dodatki, sposób aranżacji, podania, no to już jest tak na dalszym miejscu, ale przede wszystkim ten smak. Uczniowie przynieśli nam przepisy, według których te pączki wykonywali i są z różnymi jak gdyby dodatkami. Jedne są z jakąś kolorową posypką, jedne są ze skórką pomarańczową, z lukrem, z posypką z czekolady.
Druga A Ewelina Socha i Artur Zagroda.
Wasz przepis, wasz produkt wygrał. Jak długo pracowaliście nad nim? No i skąd przepis w ogóle na te pączki?
To z gazety.
To nie był wasz autorski pomysł.
Nie, trochę tam zmieniliśmy, ale ogólnie był przepis z gazety.
A jesteście zadowoleni z tego, jak ten pączek wyglądał na końcu?
Tak, bardzo, bardzo. Jeżeli chodzi o ozdoby, no to z różnych takich na przykład cukiereczków, lukrów, czekolady.
Czym nadziewany?
Dżemem.
Michał Klecha.
Bartłomiej Serdeń?
Trzech facetów na podium na tym pierwszym stopniu, to coś dziwnego?
Nie, nic dziwnego.
W sumie coś w tym jest, nie? Mężczyźni najlepiej gotują.
Długo pracowaliście nad tymi swoimi pączkami?
No trochę się męczyliśmy nad tym, ale wyszło jak wyszło i pierwsze miejsce jest.
A co jakby największy problem sprawiało?
Na początku był problem, bo za mało drożdży daliśmy. Trzeba było dorobić.
A czym nadziewaliście pączki? Czym dekorowaliście?
Marmoladą różową i z kurką z pomarańczy dekoracja.
A przepis skąd?
Od mamy.
Mama w domu takie robi?
Tak.
Najlepsze?
No, według mnie najlepsza.